Witajcie, całkiem niedawno jedna z widzek, Ami, podsunęła mi pomysł na nagranie odcinka o strasznych łańcuszkach z internetu, w których dopaść ma nas lub naszych bliskich klątwa, jeśli nie roześlemy wiadomości dalej. Niektórzy z was teraz na pewno się zaśmieją, bo nie wierzą w takie bzdury, jednak wiedzcie, że spora część młodszej widowni w to wierzy. Skąd wiem? Dostaje od was mnóstwo łańcuszków w wiadomościach na Facebooku. Także mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek rozwieje wasze wątpliwości raz na zawsze. Omówimy sobie też jak działa klątwa i przedstawię wam te najpopularniejsze i najbardziej niepokojące łańcuszki. Zaczynajmy. Łańcuszki internetowe krążą naprawdę od wielu, wielu lat. Pamiętam jak sama otrzymywałam je od początku mojej przygody z internetem, czyli od około 10 czy 12 lat. Początkowo budziły one we mnie niepokój, więc i ja czasem rozsyłałam do innych łańcuszek śmierci. Później, gdy otrzymywałam ponownie ten sam łańcuch, stwierdziłam, że koniec z tym i zaczęłam to olewać. I co? Jak widzicie do tej pory, nie zabiła mnie żadna laleczka czaki ani czarna wdowa. Łańcuszek internetowy to zwykły spam i kiedyś za zadanie miał przeciążać łącze internetowe lub doprowadzać do blokady serwerów. Firmy wykorzystywały również ten sposób w celu przechwycenia aktywnych adresów mailowych. Teraz łańcuszki przeniosły się w głównej mierze na Facebooka i mają one za zadanie wyłącznie zdenerwować odbiorcę. Dobra, ale co z klątwami? Nie bójcie się, na pewno nie są one rzucane przez żadne łańcuszki, a co do samych klątw, to potrafią zadziałać dopiero wtedy, gdy przeklęte osoby w nie uwierzą. Taki proces nazywany jest nocebo. Przeciwieństwo placebo. Nocebo może wywołać negatywne skutki tylko dlatego, że dana osoba tego oczekuje i w to wierzy. Tak, podświadomość to potęga i dlatego nawet w leczeniu ciężkich chorób tak ważne jest pozytywne myślenie i wiara, że wyjdzie się z tego. Myślę, że już rozumiecie o co chodzi i przestaniecie przesyłać dalej te łańcuszki. Teraz przeczytajmy sobie po części trzy najpopularniejsze i przeanalizujmy je. Dwie przyjaciółki, Dorota lat 17,5 i Iza lat 17 postanowiły spotkać się pewnego wieczoru, kiedy rodzice Izy wyjechali za miasto. Dziewczynki wpadły na niewinny pomysł, wyjęły stary talerzyk, na którym wypisały tajemnicze cyfry oraz zdjęcie prababki Doroty i zaczęły wywoływać duchy. Z początku nie działo się nic dziwnego, dziewczynki śmiały się i dokazywały. <laughs> no tak, śmiechom i dokazywaniom nie było końca. Nagle usłyszały walenie do drzwi. Rozległ się przeraźliwy huk i przez okno do domu wpadło zakrwawione, łyse dziecko bez źrenic. <noise> Serio? Nie mogli wymyślić nic lepszego. Wystraszone dziewczynki rzuciły się pod drewniany stolik. Niestety przebiegły omen, zaczął ciągnąć Izę za nogę i zawlógł ją do kuchni. Słychać było stamtąd przeraźliwe wrzaski, pękanie kości... I głuchy pisk sunącego po podłodze ostrza noża. Nie wiedziałam, że ostrze noża może wydawać pisk sunąc po podłodze. I zakrzyknęła Volider Sakruma trzy razy i wyzionęła ducha. Jeśli przeczytałeś Volider Sakruma, możesz być pewien, że spoczywa na tobie klątwa. Jest tylko jedno wyjście, by ją z siebie zdjąć. Musisz przesłać tę wiadomość do dziesięciu osób w ciągu 15 minut od momentu przeczytania. W przeciwnym razie blada dziewczynka zamorduje ciebie i trzy najbliższe ci osoby. Tak, tak, właśnie te, o których teraz pomyślałeś. Spiesz się, nie masz za dużo czasu. Na początku mordowało zakrwawione, łyse dziecko bez źrenic, a zabić ma blada dziewczynka. Trochę bez sensu. No ale dobra, przejdźmy do znaczenia. Volider Sakruma brzmi groźnie, prawda? Tak naprawdę jest to zlepek przypadkowych słów. Poszukiwałam tłumaczenia i jeśli chodzi o Volider, to udało mi się znaleźć jedynie podobnie brzmiące słowo. Voldoen z Niderlandzkiego to czasownik płacić, z kolei Sakruma to z Jawajskiego kość krzyżowa. I co? Nadal się obawiacie tych tajemniczych słów? Kolejny łańcuszek, w którym użyto tajemniczego zlepka słów to vigereno-sietino i znów vigereno brzmi podobnie do niderlandzkiego słowa vigerent co możemy przetłumaczyć na panujący a sietino z litewskiego to nic innego jak sprzężony no i ostatni łańcuszek na dziś czaki lalka czaki jeśli to przeczytałeś przeszła na ciebie klątwa Dziś w nocy równo o 24 lalka czaki przyjdzie po ciebie. W swojej kryjówce weźmie siekierę, odrąbie ci głowę i zaniesie do łóżka. Możesz uniknąć klątwy wklejając to do 20 komentarzy. Fakty: zginęło już 200 dziewczynek i 100 chłopców. <słuch> Tutaj nie ma co analizować, gdyż ten łańcuszek jest najdurniejszy z całej trójki. Tylko wyobraźcie sobie, co by było, gdyby miały zginąć wszystkie osoby, które wymówiły słowa laleczka czaki. Absurd. Jeśli znacie osoby, które namiętnie rozsyłają wam łańcuszki, to koniecznie pokażcie im mój film. Może on w końcu uświadomi im, że nie ma co wierzyć w takie brednie i nie ma sensu, by rozsyłać je dalej. Jeśli materiał Wam się spodobał, będzie mi bardzo miło, jeśli zostawicie łapkę w górę. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.